Jesteśmy już w miejscowości Santa Marta. Zakwaterowaliśmy się w hotelu wyposażonym w siłownię i wiele innych udogodnień. Jesteśmy już po treningu i zmierzamy na śniadanie. Dobrze, no to do wyboru mamy jajka w formie jajecznicy, jajecznicę z kukurydzą, to dość nietypowy sposób podania, w środku są ziarenka kukurydzy. Następnie placki arepa z kukurydzy. No, troszeczkę inaczej wyglądają w każdym miejscu, tutaj są takie. Później taka potrawka na bazie ryżu z soczewicą, bardzo popularne danie w Kolumbii, razem z warzywkami, cebulą przede wszystkim, fasolą. No, później chorizo w sosiku. Jeszcze nie próbowałem, ale na pewno skosztuję. I bardzo popularna na śniadanie zupa z jajkiem. Już jadłem taką w San Gil, ale myślę, że spróbuję tutaj przygotowaną przez profesjonalnych kucharzy. Oprócz tego szeroki wybór lokalnych owoców, chociaż nic takiego bardzo egzotycznego. I świeże soki z guanaba. Ulubiony soczek Dominiki.
Guanabana.
Guanabanaba. <laughs> Jak jeszcze raz? Bo to się nauczę kiedyś.
Guanabana.
Guanabana. Dominika, ile twoim zdaniem powinno być stopni Celsjusza w pokoju?
24?
<laughs> No właśnie, i tutaj mamy konflikt tragiczny, bo moim zdaniem 18. Jak wyszła sweet?
Nie miało być sweet, miało być fit.
No to cheers.
Pyszne.
Ale ja zabieram to. A, jedna moja. No, no, no. Mas, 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 mas.
Jaka hamowa.
<laughs> Jaka hamuwa? Dwa dostałaś, czemu dwa chciałaś sama? Napij się piwka i wyluzuj.
Wszystko było pyszne.
Ej, no była niedobra ta wisienka. Dominika mi powiedziała, że wisienka była niedobra i wcale nie jest jej przykro, że jej zjadłem.
Najlepsza na świecie była.
<laughs>
Przepyszne.
Hotelowy basen to najlepsze miejsce na nadrobienie czytelniczych zaległości. Co my tu mamy? Fishing for Fools, czyli łowienie naiwniaków, ekonomia podstępu i manipulacji, potem dług, głód, rak i blowout, czyli książka o najbardziej skorumpowanym przemyśle wydobywczym. Ropa, gaz i teraz co by tu wybrać? Ja wybieram pluskanie stopami w basenie. Chwilo trwaj. Trwaj i trwaj i trwaj, byleby nie musieć czytać.